Witamy w Górach Świętokrzyskich. Znajdujemy się na Telegrafie, najwyższy szczyt Kielc. Pogoda jest przepiękna, a teraz pora na gotowanie. A co dzisiaj przygotujemy? Co ugotujemy przede wszystkim w plenerze? Co warto ugotować w plenerze i w takich warunkach, żeby nie tracić czasu, bo pojeździć trzeba. Dzisiaj przygotujemy kwaśnicę świętokrzyską.
Telegraf dwa tysiące dwadzieścia sześć! Uuu!
Ale wzbogacimy ją jagnięciną, świeżą łopatką jagnięcą od firmy Zychowicz, która jest jedyną firmą w Świętokrzyskim, która, która ma w sprzedaży i ma w ofercie świeżą jagnięcinę. Każdą część, począwszy od całej tuszy, po łopatkę, biodrówkę i kotleciki jagnięce. Dodamy kwaśnicę i plus jeszcze smaczek ode mnie, czyli podkręcimy troszeczkę całość. Zabieramy się za gotowanie. Zabieramy się za krojenie naszej jagnięciny. Warunki nie są łatwe, ale bardzo przyjemne. Mm, piękny zapach. Nie bójmy się jagnięciny. Jagnięcina to jest mięsko do dwunastego miesiąca życia i to jest sprawdzane, to jest badane. Dlatego ona nie śmierdzi, jak ludzie, ludziom się wydaje. A jeżeli ktoś poczuje jakiś zapach jagnięciny, tak, i będzie to przeszkadzać, wystarczy dobrać odpowiednie zioła. Wystarczy dodać kminek, nasz polski, miętę, zielony pieprz, żurawinkę, która daje słodycz i daje nam niesamowity aromat i na pewno będzie zajebiste. Jagnięcinę kroimy w kostkę. Wystarczy nam... O, i jest telefon. O, Zychowicz dzwoni. Tak jest. Tak, tak. Używamy świeżej jagnięciny. Nie no, żartuję, nie wiem, kto dzwonił. <laughs> Aby jagnięcina nam e, szybciej doszła, tak, bo to jest świeżutka jagnięcina, to pokrójmy ją jak najdrobniej. Czym drobniej, w tym wypadku, tym szybciej. A jak wspomniałem na początku, no nie możemy tracić czasu, bo warunki są wyśmienite. Jagnięcinę mamy pokrojoną. Teraz tak, do naszego rondelka ląduje smalec i musimy jagnięcinę przesmażyć. Do naszego rondla ląduje jagnięcina i musimy ją przesmażyć. Mam pomysł, aby przyspieszyć i zamknąć tam obieg. Scouting mocny wjeżdża i musimy sobie radzić. W tym czasie, kiedy nam jagnięcina się smaży, zabierzmy się za warzywa. Do tego dodamy cebulkę, ziemniaczka, marcheweczkę, jabłuszko i seler, tak? A na sam koniec zostawimy to, co mieści się w tym słoiku, czyli gotowe danie, ale gotowane na wywarze wieprzowym, wołowym, wędzonych kości, czyli tu jest głębia, pełnia smaku. Cebulkę, jak i wszystkie warzywa kroimy w kostkę. Zajebiście się tutaj gotuje. Takie rzeczy w plenerze to jest, wiesz, Fajna sprawa. Marcheweczka również ląduje do naszej miseczki. Seler to samo. Na powietrzu jedzenie smakuje zupełnie inaczej. Dlatego tutaj nie będziemy przywiązywać uwagi, czy my pokroimy cieniuteńko, drobniuteńko. Ma być smak, ma być klimat. Zaglądamy do naszej jagnięciny. Mamy dzisiaj minus osiem stopni. Fantastycznie, nieodczuwalne, bezwietrznie, warunki znakomite. Jak wspomniałem, jagnięcina uwielbia również słodycz, czyli oprócz żurawiny będzie również jabłuszko. I danie jednogarnkowe charakteryzuje się tym, no czym? Że robimy w jednym garnku i to jest tutaj najprzyjemniejsze i najfajniejsze. Przerzucamy odrobinę suszonej, mrożonej żurawiny. Mam również zielony pieprz w zalewie, który idealnie pasuje. I oprócz zielonego pieprzu mięta świeża. To jest mój tip, słuchajcie. Ja, jeżeli ktoś nie lubi jagnięciny, przeszkadza zapach, świeża mięta, która rośnie tylko i wyłącznie o tej porze roku na telegrafie. Słuchajcie, to jest zjawisko, które naprawdę jest niepowtarzalne. Parę listków świeżej mięty. Tak jest, o, z korzonków mi się tutaj wyrwało, ale wsadzimy. Wracamy, posiekamy. <laughs> Posiekamy i dorzucimy <laughs> również czosnek. Mm, coś tam tutaj pika, ale my ją tu naprawimy. No kurwa, o co tu chodzi? Niby wiesz, niby cyka, ale nie smaży się. Nie, nie, czekaj, czekaj, czekajcie, nie ma się co stresować. Smaży się. Jest git, jest git. Jagnięcinka nam super się smaży, pamiętajmy o doprawieniu. E, warunki mamy nieco lepsze do gotowania, ponieważ przestał padać śnieg. E, w międzyczasie ziemniaczki, które ugotowałem w mundurkach wcześniej, pokroimy sobie na plasterki. Ładnie pachnie? Jagnięcina. I nasze pokrojone warzywa z jabłkiem, z żurawiną, pieprzem, miętą w tej chwili lądują do rondelka. I teraz pilnujmy, aby nam się to wszystko nie spaliło, ponieważ dodałem wszystkie warzywa jednocześnie. Widzę, że brakuje nam troszeczkę tłuszczu, dlatego a, dodamy tutaj zamrożony smalec. Hop, upadło. Warto dodać nasz polski kminek, ponieważ jest to aromatyczna przyprawa, z którą nie możemy przesadzić, aby nam nie zabiło smaku.
I teraz jest pora, słuchajcie, na to, żeby... Ach, tutaj w tym kijku mamy taki specjalny nasz kielecki trunek. O, o, zamarzło, nie napijemy się nic.
Rączkę się odkręca, ale może to być również destylacik.
Pozdrawiamy Roberta Makłowicza oczywiście, którego uwielbiam i kocham. Jako że mamy już przesmażone mięsko, warzywa, e, potrzebujemy płynu. No skąd wziąć, skąd wziąć tutaj płyn? Słuchajcie, no jak to skąd? Stąd pełno. Świeży śnieg będzie idealny. Tylko pamiętajcie, możemy gotować oczywiście na śniegu, możemy go brać, tylko potrzebujemy, aby on nie był niczym skażony, czyli nie z przydrożnego rowu, za przeproszeniem. Mamy tutaj piękny klimat y, przyrody, czyli lecimy.
Żółty.
I żeby nie był, i żeby nie był żółty. O, może być, tak. I pamiętajmy, nie bierzmy żółtego śniegu nigdy. O, puszek, tak jest. Jeżeli przegotujemy ten śnieg, czyli wrzucimy do naszego garnka, zabijemy wszystkie bakterie, które są tutaj. O tak, o. Szczotka, szczotka, gdzie jest szczotka? Szczotka. Pamiętajmy również o odśnieżaniu odpowiednim. Wszędzie posesje, kuchenki, stoliki. I teraz czekamy, aż wszystko nam się zagotuje. I myślę, że przy naszym tutaj stylu krojenia e, jagnięciny będzie to około dwudziestu do trzydziestu minut.
Twenty minutes later.
Sprawdzamy, czy nasza jagnięcinka już jest mięciutka. Brakuje jej dosłownie cztery minutki, dlatego możemy już zaczynać i dopełniać tutaj nasz kapuśniaczek głębią i esencją. O, pięknie kliknęła i zaczynamy. No, parę słoiczków nam tutaj pójdzie, bo tak liczę. Dobra, na razie, na chwilę obecną dużo osób na stoku nie ma, ale jak poczują ten zapach, to obstawiam, że tutaj zjadą się narciarze z całej Polski. Mięsko jest. Idealne danie właśnie na tego typu imprezy. Wyobraźcie sobie tylko kulik, pochodnie, ogień, no i kapuśniak. A ja przykrywam, aby szybciej nam się to wszystko zagotowało. Brakuje jeszcze pikanterii, czyli Nasz zielony pieprz. A, żurawinkę też możemy dorzucić. Nasz zielony pieprz rozgnieciemy. Zrobi świetną tutaj robotę. Ja generalnie, czy to bigosik, czy kapuśniaczek robię bez pomidorów, ale jeżeli dodaję do niego jagnięcinę, miętę i zielony pieprz, to również dodam łyżkę pomidorów. Może dwie. O, słyszę? Jadą talerzyki. Jadą chyba, nie? I gwarantuję, że to, co jest tutaj w tym garnku, jest smaczne. <laughs> Tak, siemanko, cześć Michał. Dzięki w ogóle, Michu, kurde, że wiesz co, że mogę, mogę tutaj u ciebie pogotować.
Dziękujemy. Spoko, miło.
E, Michał Misztal, mój kolega od lat, e, właściciel właśnie tego stoku, e, karczmy. Gotujemy? Już ugotowane, słuchaj.
Gotujemy, próbujemy.
I próbujemy.
Proszę cię bardzo, dawaj.
I
Serdecznie zapraszamy wszystkich, rodzinki, młodzież, dzieci, dorosłych. Wszyscy są mile u nas widzieni. Lubimy takie akcje jak dzisiaj, także serdecznie zapraszamy.
ile masz tych łyżek? Cztery tylko żeś przywiózł.
Nie, no więcej chyba jest.
Cztery łyżki przywiózł. No nie, zobacz.
Co ty mówisz? Nie, to musiały mi po drodze wylecieć. Nie, no parę one się tu poskładały.
<laughs> Nie, szesnaście. Próbuj, czy wiesz co, czy coś jeszcze dorzucamy, jakiegoś, wiesz, soli, pieprzu.
O kurde. Robi robotę.
Bardzo proszę o taki szczery feedback. Dobra? Autentycznie, proszę bardzo. No, pyszny kapuściaczek.
Pyszny kapuśniak, pyszny. Tutaj pracuje.
A ja tu, wie pani, ja tu pracuję wszędzie.
To gdzie ja tutaj będę przed południem codziennie, jakby pan tak się tutaj...
Pani jest stąd? Zychowicz. Zychowicz naprawdę to jest jedyna w Świętokrzyskim firma, która ma dostęp i ma e, świeżą, świeżą jagnięcinę. Naprawdę. I to jest tutaj, jest akurat pilnowane, jest to przebadane, bo jagnięcina to jest do dwunastego miesiąca. Tylko i wyłącznie. A te, które mamy gdzieś w naszych tutaj hurtowniach i wszystkim, to jest czasami oszustwo, bo to nie jest w ogóle sprawdzane. Już po dwunastym miesiącu to nie, znaczy to już jest baranina, to już jest, to już jest, to jest baran, to jest, to jest, to jest owca, jak rozmawialiśmy. To nie jest to i dlatego ludzie się czasami boją tej jagnięciny jeść, bo uważają, że to jest cap, że śmierdzi capem. Proszę zobaczyć, mam tutaj i ja po prostu ten kapuśniak, który oni przygotowują, potrawę mają, tak, wzbogaciłem jagnięciną, swoimi przyprawami. Proszę bardzo, ja również. Smacznego, proszę spróbować, proszę powiedzieć szczerze.
Pachniało ładnie.
Na dole nawet, a i dzisiaj się trafiło. I pojeździmy i pojemy. Mm. Ten pieprz tutaj robi robotę. Było bardzo miło, ja już zjeżdżam. Dziękuję wam bardzo. Naprawdę to była dla mnie przyjemność tutaj gotować. Panie instruktorze, jak, jak zjechać?
Na dół, prosto, tak.
A, gdzie? To dzięki. Dobra, nara.